Witam Państwa, jesteśmy w Dolinie Czerskiej, w moim gospodarstwie. Mamy koniec lipca i w tym momencie już zaczynamy monitorować loty drugiego pokolenia owocówki jabłkóweczki. I teraz zauważamy od kilku dni już, że pojedyncze motyle zaczynają się odławiać, więc to pokolenie systematycznie będzie się rozwijało. Jeżeli chodzi o pierwszy, on był bardzo, bardzo duży i bardzo, bardzo silny, bo zaczął się już w granicach 10 czerwca i właściwie przez 3 tygodnie mieliśmy takie bardzo duże, silne piki, gdzie nawet po jednej dobie odławialiśmy 20, 30 osobników. Także to było bardzo duże zagrożenie ze strony tego szkodnika. Wykonaliśmy jeden zabieg w czerwcu na czarną główkę, w oparciu oczywiście o sygnalizację pułapek feromonowych, gdzie ustaliliśmy bardzo precyzyjnie ten szczyt i termin wykonania zabiegu. I ten zabieg by z pewnością wystarczył, gdyby nie koniec czerwca, początek lipca, bardzo duże opady. Tutaj u nas w rejonie spadło chyba nawet powyżej 100 litrów na metr kwadratowy, więc zastosowany preparat bardzo długo działający, ale on jednak niestety został zmyty. Musieliśmy jeszcze raz zabezpieczać, tak? A teraz czekamy, obserwujemy, widzimy, że już pierwsze osobniki drugiego pokolenia zaczynają się odławiać. Pułapki stosuję od czwartego bądź piątego już sezonu i generalnie głównie na pułapkach określam moment wykonania zabiegu. Stosowanie pułapek feromonowych pozwala nam na precyzyjne określenie szczytu lotu motyli, określenie zabiegu, a co za tym idzie redukcję środków ochrony, kosztów zabiegu, no i oczywiście nie ryzykujemy tym, że zabiegi będą nietrafione, niezrobione w terminie i dany preparat nie zadziała. To doskonale się też pomoc, stosowanie pułapek się wpisuje jednak w ograniczenie pozostałości środków ochrony, gdzie cały czas jest nacisk na zmniejszanie, dużo środków jest wycofywanych, więc tutaj to jest najlepsza, moim zdaniem to jest najlepsza metoda na ograniczenie stosowania środków ochrony i ograniczenie kosztów produkcji, które są coraz większe, a niestety jabłka są coraz tańsze.
W naszym gospodarstwie stosujemy pułapki feromonowe głównie na owocówkę jabłkóweczkę, ale też monitorujemy zwójkę siatkóweczkę i zwójkę bukóweczkę. W pierwszym pokoleniu to bardzo fajnie wyszło, bo lot siatkóweczki zszedł się właściwie z lotem owocówki i tutaj wystarczył jeden dobry zabieg na zlikwidowanie dwóch szkodników jednocześnie. Jeżeli chodzi o zwójkę siatkóweczkę, to też ona najwięcej problemu nam przysparza tuż przed zbiorami, więc dlatego też ją monitorujemy, żeby to jabłko, które trafi do długiego przechowywania, no jednak nie było uszkodzone, bo przy przechowywaniu będą bardzo, bardzo duże straty. Praca generalnie z pułapkami feromonowymi jest bardzo prosta, bo precyzyjnie określamy, liczymy odłowione szkodniki, określamy ten szczyt, gdzie przez 2-3 dni tych motyli łapie się najwięcej i od tego momentu liczymy czas do momentu czarnej główki, gdzie gąsienice się wyklują i ustalamy moment na zwalczanie. Zazwyczaj to jest od tego szczytu lotu to jest około 8 do nawet 14 dni. W tym roku przy pierwszym pokoleniu było, z uwagi na duże temperatury, było to nawet już zabieg był wykonywany nawet już po 7 dniach, bo jednak te gąsienice dużo szybciej się wylęgały. I to też trzeba właśnie zwrócić uwagę na temperaturę, na przebieg pogody. On ma bardzo duży wpływ na określenie też właściwego terminu zabiegu.